Ja mogę powiedzieć, że w moim ciele ta ekscytacja była bardzo podobna. I chciałabym dzisiaj zachęcić Cię do eksplorowania emocji. Czym jest lęk? Czym jest ekscytacja? Jak to odczuwamy? Ja mogę powiedzieć, że w moim ciele ta ekscytacja była bardzo podobna. To było taka energia przyspieszona, spięcie ciała. Gdzieś tutaj w centrum, w splocie słonecznym odczuwałam takie mocne napięcie i kotłowało się w głowie. Pojawił się słowotok i przyspieszone tętno na pewno taki lekki chaos. Tak, to ma dużo wspólnego z lękiem i strachem, ale to nie było tego typu zachowanie, tak dosłownie, bo odczuwałam je jako pozytywne. Byłam podekscytowana, byłam taka zaoferowana tym, co ma się wydarzyć.